Piątek, 13 grudnia, Ewangelia Mateusza, 11 rozdział, wiersze od 16 do 19. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Takie słowa dzisiaj Pan Jezus przywołuje. Natomiast znowu we mnie jest to pewne skojarzenie, które znalazłem w książce Józefa Ratzingera, mówiącej o tym, Chociażby w pewnym epizodzie, że jako teologowie, jako kapłani, jesteśmy dzisiaj trochę skazani na porażkę. Dlaczego? Dlatego, że dla świata jesteśmy jakby takimi klaunami, rzeczywiście takimi klaunami, którzy no, nie są traktowani zbyt poważnie. I teraz Józef Ratzinger przywołał taką historię klauna, który występował w cyrku i ten cyrk się Zaczął palić. I ten cyrk na tyle się zaczął palić, że zaczęła się od niego palić także cała wioska. Więc klaun cóż miał zrobić? Poleciał do drugiej wioski i zaczął mówić, że w sąsiedniej wiosce jest ogromna tragedia, że trzeba szybko tam biec i ratować i ludzi, i dobytek, żeby każdy wziął ze sobą wiadro i pomógł też... Właśnie gasić te pożary, które znajdują się właśnie w sąsiedniej wiosce. Ale co się wydarzyło, gdy klaun zaczął o tym mówić? Tak naprawdę nikt nie traktował go poważnie, bo przecież jest klaunem. I czasami tak, drodzy, może być, że jako teologowie czy kapłani możemy właśnie te słowa biada wypowiadać ku nawróceniu. Ale ci, którzy są ich odbiorcami, słuchaczami, wcale nie zawodzą, wcale się tym nie przejmują, traktując klauna jako tego, który jest klaunem i który z pewnością nic wartościowego, takiego egzystencjalnego, coś, co powinienem usłyszeć, mi nie powie. Obyśmy nie brali przykładu właśnie z tych ludzi, abyśmy prawdziwie potrafili usłyszeć słowa nawrócenia, które Bóg przez różnych proroków do nas kieruje. Niech Was błogosławi, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.